Dzień dobry, z tej strony Konrad Jerzak vel Dobosz. Witam Cię na kolejnym językowym spacerze. Do tematu, o którym dzisiaj powiem, zainspirowało mnie jedno małe zwierzątko, które właśnie tutaj gdzieś przebiegło. I myślę, że wielu z nas zachowuje się właśnie trochę jak to małe zwierzę. Jakie zwierzę to było? O tym za chwilę. Natomiast zadam Ci takie pytanie. Czy nie masz może tak, że chcesz na przykład zacząć uczyć się nowego języka, powiedzmy francuskiego. I co robisz? Biegniesz od razu do księgarni, czy też na online, do jakiejś księgarni internetowej i kupujesz 5 podręczników, książkę do gramatyki, ćwiczenia, słownik, milion innych rzeczy. Później instalujesz 20 aplikacji, kolejne, nie wiem, zapisujesz się na jakieś kursy, na jakieś strony i tak dalej. I co z tego wynika? No nie do końca cokolwiek, no bo wydaje mi się, że możesz mieć problem z tym, żeby ruszyć z miejsca. Domyślasz się, o jakim zwierzęciu powiedziałem? Właśnie, była to wiewiórka. Czy ty też jesteś jak taka językowa wiewiórka? Czy gromadzisz materiały i nie idziesz do przodu? Jeśli tak, kliknij tutaj przycisk lubię to, czy like, czy cokolwiek innego, bo wydaje mi się, że tych wiewiórek jest dosyć dużo. I dlaczego jest to problemem? Ludzie są trochę inni niż wiewiórka. My uwielbiamy gromadzić, ale powinniśmy w pewnym momencie podjąć decyzję, by to, co zgromadziliśmy, wziąć i zacząć używać. Nie chodzi o gromadzenie dla gromadzenia, tylko o to, żeby osiągać efekty. I tutaj przychodzi mi do głowy taka historia z jednego z warsztatów, które prowadziłem. Był na nim Darek, bardzo fajny chłopak, który chciał nauczyć się węgierskiego. I powiedział mi: Konrad, słuchaj, zanim przyszedłem na ten warsztat, zacząłem właśnie zbierać materiały, zacząłem kupować książki. Ale wiesz, mój węgierski stał cały czas w miejscu. Więc co robiłem dalej? Zacząłem czytać o metodach, skutecznych metodach nauki języków. Słuchałem podcastów, czytałem artykuły, książki, ale wiesz co? Mój węgierski stał cały czas w miejscu. Co zrobiłem dalej? Zacząłem instalować aplikacje na moim telefonie. Nawet niektóre zacząłem subskrybować, płacić. Ale wiesz co? Mój węgierski stał w miejscu. I po warsztacie, na którym zacząłem wyjaśniać właśnie, żeby ludzie nie byli jak wiewiórki, żeby wybrali sobie coś, co działa i zaczęli robić to cały czas. Czyli nie szukali cały czas idealnej metody, bo takiej nie ma. Znajdźcie coś, co będzie wam odpowiadało i stosujcie to. I wiecie co, Darek jakiś czas po warsztacie napisał do mnie: słuchaj Konrad, Zrobiłem to, co radziłeś. I powiem Ci, że pieniądze wydane na warsztat zwróciły mi się tego samego dnia, bo ja po prostu wyłączyłem subskrypcję wszystkich aplikacji, których nie używałem, więc zaoszczędziłem mnóstwo pieniędzy, które inaczej bym wydał zapewne. I zrobiłem dokładnie to, co podpowiedziałeś, czyli wybrałem rzeczy, które działają i zacząłem je robić codziennie. I wiesz co? Mój węgierski ruszył z miejsca. I mam nadzieję i życzę Tobie, byś przestał czy przestała być właśnie taką wiewiórą, która gromadzi materiały i żeby twój angielski, francuski, niemiecki, włoski, jakiegokolwiek języka się nie uczysz, żeby i on ruszył z miejsca. Życzę Ci tego i na koniec jedna ważna rzecz. Nie ucz się słówek, ucz się zdań.